Lecimy z tym.
Cześć.
Czym jest dla ciebie miłość?
No właściwie jest wszystkim.
To sztuka kompromisów.
Opowiedz o osobie, którą kochasz. Co lubi, a czego nie lubi?
Lubi, jak gotuję.
Lubi odkrywać, podróżować.
Chyba nie lubi, jak mnie nie ma.
Woli psy czy koty?
Wydaje mi się, że psy. Ja wolę koty, ale
Zostanę przy tym, że wolę psy.
przekabacam na swoją stronę, że koty też są fajne. Ja byłam po długoletnim związku. Trochę ciężko było nam z zaufaniem na początku.
Jak śpimy pod kołdrą, to sprawdzamy, czy druga osoba jest przykryta.
Nie mogę uwierzyć, że w końcu coś takiego mnie spotkało. Takiego coś prawdziwego i takiego wow.
Poprosimy cię tutaj.
Przyjdziesz do nas?
Dostałam pierścioneczek. Zobacz, jaki ładny.
A co chciałybyście powiedzieć osobom, które nie rozumieją, dlaczego ta równość praw jest tak ważna?
Jesteśmy tymi samymi ludźmi, przyszliśmy na ten świat w ten sam sposób i co nas różni od siebie?
I wyobraźmy sobie hipotetycznie sytuację, w której jedna osoba lubi zupę pomidorową, a druga osoba lubi zupę ogórkową. I ta od pomidorowej mówi: od dzisiaj masz zakaz jedzenia zupy ogórkowej.
Najlepiej jak się wchodzi w czyjeś buty i żeby weszli w nasze buty i po prostu poczuli się tak samo jak my. No jasne, no jest to kwestia tych prawnych aspektów.
Przede wszystkim to, że będzie mogła mnie odwiedzić w szpitalu, jak coś mi się stanie.
Dostęp do leczenia, podatków, majątku.
Będę chciała coś ci przepisać albo cokolwiek, żebyś jeździła moim autem, prawnie. Fajnie by było, żeby takie związki partnerskie w Polsce w końcu się wydarzyły.
Szliśmy objęci, nawet nie to, że trzymaliśmy się za rękę, to szliśmy objęci. No i Sebastian mówi, widzisz, patrzą się na nas, odwrócili się, w ogóle się patrzą na nas. No i nic, się patrzą. Jesteśmy normalni.
Miłość to jest super pozytywne słowo i myślę, że nie razi.
Więc jeśli zależy Ci na równych prawach, w pierwszej turze wyborów prezydenckich głosuj na Magdalenę Biejat.